Popatrzyłem przez Judasza, normalnie, patrzę, stoi mężczyzna. No otworzyłem drzwi i mówię, o co chodzi. I stamtąd od razu się zrobiło z jednego trzech, sklonowano ich się na trzech. I pchanie mnie tu. I wtedy właśnie zamknij ryj, bo ja mówię, o co chodzi, o co chodzi. A ten mówi, zamknij ryj. Wepchali mnie do pokoiku, okno było otwarte, a ten mnie pchał. Ja zacząłem strasznie krzyczeć.
Ratunku. A słyszałam, jak do męża jeszcze mówili, zamknij gębę, bo cię załatwimy.
I tak jakoś się tu odbiłem i ja uderzyłem o tą szafkę.
Co mówili, że kim oni są?
Ty tu nie mieszkasz, co ty tu robisz? I tyle.
Jakby pan nazwał tych mężczyzn?
No jak to? Bandziary. Tak się czułem, że napad, no nie? Potem zauważyliśmy, że znikł jeden z nich. A on wymieniał zamki tam, a oni nas tu trzymali. Gdy policja przyjechała, no to oni do policji mówią, że mają tu papier wynajmu.
Pokazywali dokumenty, oni jakie mają i mówią, że my bezprawnie tu mieszkamy, że mieszkanie jest zadłużone, niepłacone i oni przyszli nas usunąć z tego mieszkania, bo to nie jest nasze mieszkanie, a oni są studentami i oni mają tu prawo mieszkać.
No jak się ta interwencja zakończyła? Czy oni opuścili to mieszkanie?
Oni nie chcieli, ale po pewnym czasie wreszcie wyszli oni. Wsiadli w samochód i odjechali.
Jak to wydarzenie zmieniło pani życie?
No to już teraz jest koszmar.
Brutalna napaść i próba siłowego przejęcia mieszkania, w którym od blisko 40 lat mieszkają pani Teresa i pan Jacek, małżeństwo emerytów z Krosna, to dramatyczna konsekwencja zwrócenia się o pomoc w zachowaniu prawa własności lokalu do konsorcjum prawno-finansowego z Wrocławia. Cała historia ma swój początek w 2018 roku, kiedy to pani Teresa postanowiła podarować córce Joannie swoje mieszkanie z zastrzeżeniem, że wraz z mężem będą mieli prawo mieszkać tam aż do śmierci.
Po jakimś okresie dowiedziałam się tam od rodziny, że niestety mieszkanie, które otrzymałam w darowiźnie, będę musiała zwrócić, ponieważ niestety mieszkanie mi się nie należy.
A z jakiego powodu miało się pani to mieszkanie nie należeć?
Bo po prostu musi powrócić do masy upadłościowej mojej mamy.
Wziąłam kredyt, ratę miałam, no ale wcześniej córkom nie mówiłam, no bo uważałam, że to nie powinno je tak bardzo interesować. No i dopiero jak już nie dałam rady sobie, że tak powiem, z tymi ratami, no to dowiedziałam się, że jest taka możliwość ogłosić upadłość konsumencką.
Upadłość konsumencka to postępowanie sądowe, które ma na celu oddłużyć niewypłacalnego dłużnika. W styczniu 2020 roku rzeszowski sąd ogłosił upadłość konsumencką pani Teresy. W sprawie ustanowiono syndyka, którego zadaniem było oszacowanie majątku kobiety, jego sprzedaż, a następnie spłata pozyskanymi pieniędzmi powstałego zadłużenia. Syndyk zażądał od córki pani Teresy zwrotu mieszkania podarowanego jej blisko 10 miesięcy wcześniej przez matkę. Kobieta o pomoc prawną zwróciła się do konsorcjum prawno-finansowego z Wrocławia, na którego czele stał prawnik Łukasz K.
Przedstawił się tu jako osoba bardzo kompetentna, z dużą wiedzą. Zapewniał mnie, że prawo jest po mojej stronie, że mieszkanie jest moją własnością, a nie ma mieć powrotu do masy upadłościowej, czyli mojej mamy.
Czyli zapewniał panią, że tę sytuację rozwiąże, że sprawi, że nie będzie pani musiała tego mieszkania zwracać syndykowi.
Że rozwiążę. Oczywiście. Łukasz K. Zaproponował, że można założyć spółkę. On będzie oczywiście tu prezesem spółki, na podstawie której ja wniosę wkład do firmy właśnie to mieszkanie, które otrzymałam w darowiźnie i jak będzie to mieszkanie w tej spółce, ono będzie zabezpieczone.
Czy pani przystała na tę propozycję?
Tak, przystałam na tą propozycję.